Cześć, Andreas z tej strony. Witam w kolejnym odcinku o trzydziestce po restarcie. I od razu na wstępie powiem, że trzydziestka robi problemy z wielu powodów. Niektórych jestem pewny, niektórych tylko się domyślam. Tu macie przebitkę, jak to akwarium wyglądało w czwartek. To był trzeci bodaj dzień po poniedziałkowej podmianie, gdzie też były wszystkie szyby czyszczone. No widzicie, prawa, lewa szyba, zielona tak z tyłu. To już nawet nie, nie, nie pył zielony, a już to się zaczęło zamieniać w takie futerko z krótkich włosków. Przednia szyba też gloniła, więc są pewne problemy, których no, ja na początku w pięćdziesiątce czwórce nie miałem. Tak więc tam mi nie waliło pyłem po szybach, nie waliło mi krótkimi nitkami na szybach i tak dalej. Nieciekawie też wygląda Alternanthera reineckii mini. No jest, te stare liście są poglonione. No te nowe już wyglądają trochę lepiej, na razie wyglądają trochę lepiej. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało później. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? Złapałem dwa albo trzy liście kryptokoryny, na której pojawiły się krasnorosty. Słuchajcie, w dwutygodniowym akwarium już krasnorosty, nie? Nieźle. Ale to wyciąłem. Co jeszcze? No, parametry wody to znam co najwyżej w tej chwili K H i P H. K H jest dwa, P H jest sześć dwa, rośnie czasami do sześć cztery. A więc można sobie wyliczyć, ile dwutlenku węgla w wodzie jest. Ten dyfuzor jest zarąbisty, słuchajcie, to jest mistrz świata w rozpylaniu dwutlenku węgla. Ja do tego mega akwarium podaję w tej chwili około piętnaście osiemnaście bombli na minutę. I mam taki poziom dwutlenku węgla w akwarium. Robi naprawdę świetną robotę ten dyfuzorek. No dodam, że ruch tafli wody też tutaj nie jest aż taki wielki, tak? Woda sobie krąży po akwarium, jest cyrkulacja, tak, ale to ten ruch tafli wody nie jest aż taki, żeby te straty dwutlenku węgla były duże. Co do tempa wzrostu roślin, dzisiaj rośliny były przycinane, ponieważ podmiana była mniej więcej robiona trzy cztery godziny temu. Limnofilia była dzisiaj cięta, ponieważ w końcu po dwóch dniach wyrosła do mniej więcej dwóch trzecich wysokości akwarium. Ale tempo wzrostu, powiem Wam, że jest słabe. No i słabe to też mało, mało raczej powiedziane. Pogostemon praktycznie niewiele przyrósł, może pół centymetra mu się udało. Limnofilia to tak jak mówiłem, dorosła do mniej więcej dwóch trzecich wysokości akwarium, to dzisiaj się zakwalifikowała na lekkie przycięcie. Tam dwa szczyty zostały wsadzone, żeby jeszcze to troszeczkę podgonić. Kryptokoryny, no tak jak mówiłem, no to jest wolno rosnąca roślina, ale mówię, złapały, złapały krasnorosta.
Dosadziłem też kilka, kilka szczytów wyciętych z dużego akwarium rotali okrągłolistej, żeby troszeczkę zwiększyć masę roślinną, ponieważ masa roślinna, w zasadzie niewielka masa roślinna, to jest chyba jedna, jeden z powodów, dla których mi to tak szybko, mocno pyli. Plusem w tym akwarium jest to, że Monte Carlo położyło się w końcu na podłożu i mało tego, zaczęło się po tym podłożu powolutku płożyć, puszcza nowe listki i wygląda to całkiem nieźle. Kolejną przyczyną, która, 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 która no, stwarza mi takie, robi mi takie problemy w tym akwarium, to to, że dopiero dzisiaj podałem troszkę za wcześnie, ale albo może nawet za późno. To to Tropical nie zaleca w czternastym minut podawania nawozu, natomiast ja już dzisiaj delikatnie kropnąłem pełny nawóz do tego akwarium, ponieważ zauważam, że pewnych rzeczy zaczyna tutaj, znaczy brakuje pewnych rzeczy w słupie wody, tak? Na przykład limnobium, które pływa sobie po, po tafli wody, no ma takie bladawe trochę liście. I też nie za bardzo się chce rozrastać, rozmnażać, tak? Nie wytwarza zbyt dużo nowych tych pędów z nowymi roślinami. Więc dzisiaj krapnęłem troszeczkę tego nawozu, delikatnie, to nawet nie było pół dawki. I mam zamiar to robić co mniej więcej trzy dni. Co dwa nawet dni, co trzy dni. Tak więc niedziela, dzisiaj podałem, niedziela, poniedziałek spokój. We wtorek albo w środę znowu klik, klik, parę kropel, tak żeby to nie było, peł, peł, nie było to pół dawki, ale trochę mniej niż pół dawki. No będziemy się na takie kropkowanie, kroplowanie mierzyć tutaj z, z tym nawozem, żeby na starcie nie przesadzić, ale ewidentnie trzeba coś tym roślinom, bo one bardzo słabo rosną. Bardzo słabo e, rosną. Korzonek trochę barwi wodę. Dzisiaj ten wężyk do C O dwa był taki no brązowawy, trzeba było go wyczyścić, no ale korzonek będzie długo barwił wodę. Tamten w pięćdziesiątce czwórce już taki nie jest, tak? On już jest taki bardziej przyjazny, jeśli chodzi o czystość wody, natomiast ten ciągle puszcza. Pomijam już fakt, że on też się tam delikatnie zieleni, ten korzeń, ale to też może, mam nadzieję, do, do jakiegoś tam momentu tylko to się będzie działo. Mam taką nadzieję. Dorzuciłem tu dzisiaj chyba ze sześć red, Crystal Redów nowych, bo, bo te, które miałem, to ich nie widać. No i widzę, że dorzuciłem tych sześć nowych i też ich nie widać, bo gdzieś tam buszują. Kręcą się tam koło tego korzenia i łażą gdzieś tam z tyłu.
No i co? No i tyle. Zaraz chyba sobie zrobię jeszcze, pomierzę sobie parametry wody, zobaczę, jak to wygląda, co tam się w tej wodzie dzieje, co tam piszczy, bo tego niestety jeszcze nie wiem. Przez te dwa tygodnie praktycznie nie mierzyłem parametrów wody. Uznałem, że nie ma sensu, skoro to akwarium na, jeszcze się nie dotarło, nie? Więc, ale dzisiaj już zajrzę, zobaczę, co tam, co tam się dzieje. Może, nie wiem, wywaliło mi jakimś żelazem do góry, albo jest go zdecydowanie za dużo w stosunku do czegoś innego. Może nagle nie wiadomo skąd jakiś azot się wziął w kosmos, wystrzelił czy coś. No nie wiem, zobaczymy. No co tu jeszcze Wam powiedzieć takiego sensownego o tym akwarium? No mówię, trudny start, tak? Dużo trudniejszy niż w pięćdziesiątce czwórce. Ale spróbujemy to jakoś przeżyć, przetrwać i sobie z tym, z tym poradzić. Na koniec jeszcze taka króciutka zajawka. Helenka wpierdziela zatoczka. Jak się do niego dorwała z pół godziny temu, tak ciągle go ssie. No. Kupiłem dwie Helenki, bo mi się trafiły w pięćdziesiątce czwórce rozdętki. A rozdętki to jeden z najgorszych, jeśli nie najgorszy ślimak na świecie w akwarium, jaki może się trafić, słodkowodnym. Eee, więc dwie Helenki, które od blisko tygodnia nic nie jadły, dlatego dzisiaj wrzuciłem im tutaj parę zatoczków. Jednego już widzę dopadły. Bardzo fajnie. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Eee, te parę minut na to, co tutaj się dzieje, mam nadzieję, że wystarczy. Ja Wam dziękuję, zapraszam Was na odcinek za tydzień. Za tydzień będziemy sobie gadać o pięćdziesiątce czwórce, bo tam też pewne kłopoty są, ale nie aż takie jak, jak tutaj. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.